Cześć, witajcie kochani. Jak widać, jestem w troszeczkę innym miejscu niż moje studio, a mianowicie trafiłem do Blacka i to właśnie tutaj złożyłem po pierwsze polecane zestawy komputerowe, a dzisiaj mam okazję je Wam prezentować na filmie. Także zapraszam na omówienie najnowszych polecanych. Do dzieła! No to zaczynamy. I mam dla Was dobre informacje, można powiedzieć jak zwykle od ostatnich 3 miesięcy. Karty graficzne stają się coraz lepiej dostępne, a także ich ceny wyglądają coraz lepiej i to determinuje ciekawszy, lepszy zakup zestawu komputerowego. Za chwilę oczywiście przejdziemy do wszystkich szczegółów, ale na początku muszę poświęcić kilka słów temu, jak wygląda obecnie rynek. Mówiłem już o kartach, ale też muszę powiedzieć o tym, jak poprawia się sytuacja na rynku, czy też w innych segmentach sprzętowych, bo pomimo tej rosnącej inflacji w Polsce, w całej Europie, ceny pamięci, obudów, no tutaj może troszeczkę gorzej, ale i dysków wyglądają naprawdę bardzo dobrze i cały czas utrzymują się w ryzach. Oby tak dalej, oby to zostało zachowane. I teraz mogę już w spokoju przejść do prezentacji zestawów komputerowych. Pierwszy zestaw za 1100 zł, no bez większych zmian, kochani. Co tutaj można zaproponować? Celeron G5905, Patriotki. No i dokonałem zmiany SSD-ka na NM620 w tej wersji 256 GB. Ten Solid State Drive bardzo dobrze wypadł w 1 terabajtowej wersji. O tym teście jeszcze będzie mowa w tym materiale, natomiast myślę, wydaje mi się, że 256 GB wersja na pewno wypadnie gorzej od 1 terabajtowej, ale będzie lepszym wyborem od polecanego wcześniej Patriota P300. 2500 zł i zaczynamy już od zestawów, które tak naprawdę nadają się do gamingu. Jest to PC do gier z i3 10100F i z RX 6500 XT. Mówiłem o tym w poprzednim miesiącu przy okazji tworzenia polecanych, jakie wiążą się z tym problemy, czyli kwestia wsparcia dla PCI 3.0, kwestia tego, że RX 6500 XT jest kastratem i nie zawsze musi się ta karta dobrze spisywać. Natomiast w tym budżecie nie mogę Wam zaoferować innego wyboru, jeśli chodzi szczególnie o nowe części komputerowe. RX 6500 XT w tej edycji Fighter kosztuje niecałe 9 stówek. Jeśli chodzi o pozostałe komponenty, one trzymają się mocno swoich cen, ba te pamięci G-Skilla są w promocji za 269 zł. Także ceny bardzo przyjemne. Proszę bardzo, tak wygląda ten Fighter. Wszystko gra i śpiewa. No i oczywiście model Kioxii, jeśli chodzi o 1 terabajtowy NVMe G2, która bardzo dobrze spisała się w tym wielkim teście SSD-ków 1 terabajtowych, szczególnie tanich. Byłem z niej zadowolony, więc mogę ją polecać w kwocie 359 zł.
Jeśli komuś zależy na większej obudowie, na lepszym zasilaczu, jak najbardziej może się kierować ku takim wyborom. Ja proponuję tutaj tanie wybory Kruxa czy też Silentium PC. Kolejny zestawik 2800 i trójka 12100F z RX 6500 XT, czyli wykorzystujemy już możliwości PCI 4.0, które wspiera procesor Intel Core i3 12100F. Płyta główna B660, a nie H610. Uważam, że nie ma sensu w tym budżecie brać płyty za około 450 zł na chipsecie H610. Warto jednak dopłacić te 50 zł, czy czasem 70 do P660. Znowu Kioxia, znowu Krux, znowu G-Skill 16 GB, tutaj bez większych zmian. Zapewne część osób wybierze takie połączenie i3 10100F plus na przykład, tutaj strzelam, RTX 3050, GTX 1660 czy też RTX 2060, bo te karty zaczynają kosztować w okolicach 1200 zł. Natomiast ja uważam, że też fajnym wyborem jednak w tych pieniądzach będzie zdecydowanie się na mocniejszy procesor i być może na późniejszy upgrade samej karty graficznej, bo ta podstawa i3 12100F Alder Lake'owej jest naprawdę dosyć mocna. 3400. Wracamy do i3 10100F, to jest taka formuła, powiedzmy, że alternatywy dla tego zestawu poprzedniego. Co prawda dużo wyższa kwota, no ba, nawet tutaj nie dokonałem zmiany tej kwoty za cały zestaw. Natomiast do czego zmierzam? RX 6600 jest dosyć mocną kartą, zapewne w niektórych momentach ta i3 będzie go blokować. Natomiast no, nie ma specjalnego wyboru, jeśli chodzi o karty graficzne do kwoty 1500 zł, no bo tak, RTX 3050 przegra rywalizację z RX 6600. Z kolei te wszystkie propozycje jak GTX 1660 czy RTX 2060 są po prostu gorszymi wyborami od RX 6600. Więc uważam, że warto mimo wszystko, mimo tego bottlenecka wybrać RX 6600. Dokonałem także podmianki zasilacza, obudowy. Są tutaj już lepsze propozycje, jak zauważycie, więc sama też cena za zestaw się zwiększa. Można iść w kierunku budżetowym i troszeczkę oskubać z pieniędzy ten zestaw. 200-150 zł jest tutaj do ugrania, czyli ten zestaw mógłby się zakręcić w okolicach 3200 zł. 3900, nie ma specjalnego tutaj wyboru i trójka 12100F, RX 6600 XT. Uważam, że na dzisiaj ceny RX 6600 XT są absolutnie mistrzowskie. Za tę kartę zapłacicie mniej niż 1700 zł, więc absolutnie moim zdaniem w tej kwocie jest to hit. Jego rywal, bo tak naprawdę jeśli chodzi o rywala dla RX 6600 XT, część osób mówi o RTX 3060, natomiast ten bezpośredni pojedynek wersji Radeona XT z RTX 3060 kończy się jednak zwycięstwem w standardowej rasteryzacji modelu Radeona, więc to trzeba mieć na uwadze, a Radeon jest sporo tańszy dzisiaj, nawet o 300. MSI MAG 550 spokojnie wystarczający zasilacz do tego zestawu, a przy tym już z troszeczkę wyższej półki, nie takiej już super budżetowej. Ventum, Kioxia standardowo i kwota w okolicach 4000 zł. 4400! Co tu mamy? I piątkę 12400F, czyli znowu dokładamy do lepszego procesora, RX 6600 XT, a reszta zestawu tak naprawdę bez większej historii. No, przepraszam Was bardzo, powstawiłem tu zasilacz EVGA czy EVGA, czy jak to tam mówi na te zasilacze, bo wymowa jest przeróżna. Zasilacz w promocji za niecałe 300 z certyfikatem 80 plus Gold i uwaga, 10-letnią gwarancją, więc wydaje mi się, że w tej cenie warto z tego skorzystać, a taka moc w zupełności wystarczy pod ten zestaw. Dokładamy względem poprzedniego zestawu niecałe 500 zł, ale także zyskujemy chłodzenie Fera 5 do i5 12400F, więc jak i same temperatury, no i oczywiście kultura pracy będą lepsze. 5,5 tysiąca złotych. Znowu i piąteczka, ale tym razem RX 6700 XT. Zauważcie proszę, jak w tych zestawach od 3 miesięcy brylują Radeony. Szczególnie do kwoty 3000 zł, jeśli chodzi o zakup samej karty graficznej. RX 6500 XT, RX 6600, RX 6600 XT, wreszcie RX 6700 XT. Absolutnie zdominowały te karty zestawy. Jeśli patrzymy na wydajność standardowej rasteryzacji, bez patrzenia na DLSS, bez ray tracingu, no to trzeba sobie jasno odpowiedzieć, że wybory Radeonów są najlepsze w swoich cenach. Troszeczkę mocniejszy zasilacz, Fera 5 zostaje i uwaga, wstawiłem tu Lexara NM620. Jest to dysk, który wypadł delikatnie lepiej od Kioxii. Ma lepsze osiągi, co prawda kosztuje 8 dych więcej, a to jest sporo, bo mówimy o 20 tak naprawdę procent budżetu Kioxii. Natomiast jeżeli ktoś faktycznie patrzy na osiągi, chce troszeczkę szybciej kopiować te pliki, no to Lexar mu to zapewni. No i tyle. Alternatywnie RTX 3060 Ti, jest on wolniejszy w standardowej rasteryzacji od 6700 XT. Aczkolwiek, jak mówię, można skorzystać z wydajności w ray tracingu i z DLSS. Ja się powtarzam, bo zapewne mówiłem o tym w zeszłym miesiącu, 2 miesiące wcześniej, ale może ktoś nowy mnie ogląda i w związku z tym nie wie, o czym mówiłem wcześniej. No, tak się zdarza przynajmniej. Nie, Jarek?
Tak.
No. Dobrze, 6,5 tysiąca złotych. Znowu 12400F. Teraz ten pan, który tam siedzi za kadrem, mnie troszeczkę zruga, bo do i piąteczki dołożyłem 3070 Ti.
Nie,
Ale to ma swoje uzasadnienie, bo to jest zestaw, który jest głównie rekomendowany do 1440p. Ja zdaję sobie sprawę, że w tej rozdzielczości również w niektórych miejscach, w niektórych grach procesorowych, tak kolokwialnie mówiąc, wyszłyby różnice na przykład z i5 12600K, ale ta dopłata do i5 która ma odblokowany mnożnik, jest dosyć spora. Z drugiej strony no ta i5 12600K troszeczkę się różni od poprzedniej i5 11 generacji, ma rdzenie E. Te różnice względem i5 zwykłej są dosyć duże, już nawet nie mówię o odblokowanym System Agent, dzięki któremu możemy podkręcić wyżej pamięci. Ale to są jakby już inne sprawy, nie mówimy o tym w tym budżecie, 6,5 tysiąca złotych, mocny zasilacz, mocna karta, jak mówię, zestaw rekomendowany do wyższych rozdzielczości. No i zostały nam dwa takie tradycyjne zestawy bez większych zmian w porównaniu z poprzednimi miesiącami. Właśnie i5 12600KF, RTX 3070 Ti, Pure Base 500DX i ToughPower GF 850 W z nawisem F240. To wszystko za 8000 zł. Tutaj, przepraszam, będzie mała zmiana, za 8,5 będzie kwota 8000 zł. I ostatni zestaw za 11 000 zł i 7 12700KF plus RTX 3080 w dobrej cenie 4000 zł. To wszystko za 11 200 Silent Loopem, z RM 850 i z Eclipsem P500A. No i dołożyłem także więcej pamięci operacyjnej. I to wszystko, voilà, moi kochani, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wybór zestawu jest teraz bardzo prosty. Jak widać, ceny idą w dół i oby tak dalej. Trzymajcie się cieplutko, mówił Lipton. Żegnam się z Wami ze słonecznej Anglii. O dziwo. A teraz jedziemy aranżować tę ścianę. To znaczy jedziemy po farbę, a potem będziemy aranżować. Trzymajcie się.